Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Pieczyński, jestem publicystą Tygodnika DoRzeczy i właśnie do lektury Tygodnika DoRzeczy, najnowszego naszego numeru, chciałbym Państwa zachęcić. Opowiem o kilku co ciekawszych, co istotniejszych w mojej skromnej ocenie artykułach na łamach Tygodnika DoRzeczy w tym tygodniu, przy czym oczywiście zachęcam do lektury całego numeru, no ale zacznę od swojego tekstu, swojego okładkowego materiału, w którym piszę o tym, że Ukraińcy nie chcą walczyć z Rosją. No i tłumaczę też, w jakim sensie nie chcą walczyć z Rosją i dlaczego nie chcą walczyć z Rosją. No, słyszymy o kolejnych falach dezercji w wojsku ukraińskim, o tych falach dezercji otwarcie piszą również ukraińskie media, w których wypowiadają się nawet owi ukraińscy dezerterzy, którzy nie chcą walczyć, więc jakby to też jest złamanie pewnego rodzaju tabu. Mówi się coraz więcej o tym, że zwykli Ukraińcy, którzy wcześniej być może chcieli walczyć z Rosją, no teraz już nie chcą. Dlaczego? O tym piszę w najnowszym numerze Tygodnika DoRzeczy, ale w kontekście tego, że Ukraińcy nie chcą walczyć, piszę również o tym, co pokazują wyniki badań opinii publicznych, opinii publicznej. Otóż wychodzi na to, że coraz więcej Ukraińców jest gotowych zgodzić się na ustępstwa terytorialne wobec Rosji. Oczywiście te ustępstwa miały być ceną za zakończenie wojny, czyli widać już wyraźnie, że w ukraińskim społeczeństwie zmęczenie wojną zaczyna przeważać nad wolą walki z rosyjskim agresorem, a ponadto, co jest też związane właśnie z tymi nastrojami, z tym zmęczeniem wojną, podnoszą głowy prorosyjscy politycy na Ukrainie, tacy jak Jurij Bojko, lider zdelegalizowanej po dwudziestego czwartego lutego partii opozycyjna Platforma za Życie. Niedawno wygłosił taką głośną przemowę internetową z prorosyjskimi tezami, w której to oskarżał o antyrosyjski radykalizm ukraińskich polityków. Później został przesłuchany przez S B U, po czym się nieco pokajał, no ale nie możemy mieć złudzeń. Jurij Bojko swoich poglądów nie zmienia i wyczuwa też wiatr zmian, wyczuwa wiatr zmian w ukraińskim społeczeństwie, gdy tylko ucichną działa, gdy tylko zacznie się normalna kampania wyborcza na Ukrainie, no to wtedy tacy ludzie jak Jurij Bojko będą śmiało iść po głosy Ukraińców i być może trochę tych głosów dostaną. Więcej o tym w moim tekście okładkowym na łamach tego numeru Tygodnika DoRzeczy. Łukasz Warzecha z kolei ostrzega przed ideologicznymi konsekwencjami, przed ideologicznymi zagrożeniami, jakie niesie ze sobą edukacja zdrowotna, która niebawem ma zostać wprowadzona do polskich szkół. Seksualizacja dzieci to jest tylko jedno z wielu bardzo istotnych zagrożeń, które niesie ze sobą ta nowa polityka. Edukacja zdrowotna to zakrojony na szeroką skalę projekt indoktrynacji, przekonuje Łukasz Warzecha, więcej w jego tekście. Z kolei Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska opisuje sprawę, głośną sprawę doktora habilitowanego Jana Wawrzyniaka, wykładowcy filozofii, który stracił pracę na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Stracił pracę, ponieważ otrzymał negatywne oceny w tak zwanych ankietach ze strony studentów.
Na wykładowcę skarżyli się przy tym głównie studenci filologii rosyjskiej z Ukrainy, dla których jego zajęcia były zbyt trudne językowo. I to o tyle ciekawe, o tyle zastanawiające, że akurat te zajęcia doktora habilitowanego Wawrzyniaka, no, zgodnie z prawem powinny być prowadzone po polsku, więc to jest raczej po problem po stronie tychże, tychże studentów, więc prawdopodobnie polski wykładowca stracił pracę z powodu nieuprawnionych roszczeń ze strony studentów ze wschodu. Donald Tusk stał się pisowcem. Taką oto tezę stawia Jan Fiedorczuk. Przekonuje, no, że rzeczywiście w pierwszym okresie swoich rządów Donald Tusk w wielu sferach kontynuuje politykę rządu poprzedników, rządu Prawa i Sprawiedliwości. I często robi dokładnie to, za co wcześniej on i jego polityczni sojusznicy krytykowali partię Kaczyńskiego. Cytuję: Tuskowa wersja kaczyzmu jest najbardziej dostrzegalna w wymiarze praworządności. Koniec cytatu, zauważa Jan Fiedorczuk. Po więcej oczywiście zapraszam do lektury tekstu Jana Fiedorczuka. Piotr Semka z kolei zastanawia się, czy Gaza to nowy Auschwitz, a dokładniej, czy z czasem nie będzie przypadkiem tak, że pamięć o Holokauście zacznie być wypierana przez pamięć o zbrodniach Izraela w strefie Gazy. I ta prognoza wydaje się o tyle prawdopodobna, że właśnie taką zmianę myślenia z pewnością forsować będzie rosnąca w siłę muzułmańska diaspora w Europie, dla której z oczywistych względów, myślę, że tutaj tłumaczyć ich nie trzeba, tragedia ofiar Izraela no, dużo mniej waży, delikatnie rzecz ujmując, niż tragedia ofiar trzeciej Rzeszy. Rafał Ziemkiewicz z kolei wieszczy koniec, początek końca imperium Jerzego Owsiaka. WOŚP od dawna już weszła, już dawno temu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy weszła do polityki, stając się w dużej mierze fabryką politycznej nienawiści. Nienawiści do przeciwników politycznych Platformy Obywatelskiej. Oczywiście ta fabryka nienawiści nie ma wiele wspólnego z deklarowanymi przez WOŚP szczytnymi, charytatywnymi celami. No i spory wokół orkiestry one oczywiście trwają od dawna, no ale ostatnio, jak zauważa Ziemkiewicz w swoim tekście, przeciwnicy Owsiaka zaczynają już przeważać nad zwolennikami. I to najwyraźniej już nie tylko strona prawicowa ma dość skrajnego upolitycznienia WOŚP. Owsiak, jak pamiętamy, przekroczył granicę dobrego smaku podczas ostatniej, choćby podczas ostatniej kampanii wyborczej, kiedy to porównywał PiS do sepsy na słynnych billboardach. Cytuję: jedno jest pewne, drogi wstecz możliwości powrotu do wizerunku powszechnie lubianego, bo uznawanego za apolitycznego i bezinteresownego społecznika Jerzy Owsiak już nie ma, pisze Ziemkiewicz. Piotr Włoczyk natomiast wyjaśnia, po co Donaldowi Trumpowi Grenlandia i czy te sensacyjnie brzmiące doniesienia o pretensjach terytorialnych amerykańskiego prezydenta elekta do duńskiej wyspy to objaw szaleństwa, czy kolejny dowód na tą, na tę słynną już nieprzewidywalność Donalda Trumpa, czy może pragmatyczny interes polityczny, interes Stanów Zjednoczonych, którego realizacja wbrew pozorom no nie doprowadzi do jakiegoś rozłamu w świecie zachodnim? Odpowiedzi na te wszystkie pytania udziela Piotr Włoczyk. No ale Do Rzeczy to nie tylko bieżąca polityka czy też geopolityka, ale również podróże z polityką i geopolityką w tle. Jacek Pałkiewicz opisuje swoją fascynującą wyprawę na Syberię, a dokładniej do Ojmiakonu, do biegunu zimna. To jest jedno z najzimniejszych miejsc na świecie. Wyprawa miała miejsce, co prawda, w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a więc tuż przed rozpadem Związku Sowieckiego. Wydaje się dawne dzieje, no ale jednak odegrała ogromną rolę w ociepleniu relacji na linii Wschód-Zachód, a poza tym była to fascynująca wyprawa, warto o niej poczytać. I to tylko kilka z wybranych tekstów, które Państwo mogą przeczytać na łamach tygodnika Do Rzeczy w tym tygodniu. No z pewnością, oczywiście zachęcam do lektury całego tygodnika, z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. Zachęcam Państwa również do wykupienia subskrypcji Do Rzeczy Plus. To szybszy dostęp do treści nowych wydań tygodnika, a także dostęp do tekstów naszych publicystów na portalu do rzeczy kropka p l oraz możliwość oglądania programów Polska do Rzeczy oraz Antysystem. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz gorąco zapraszam do lektury tygodnika Do Rzeczy. Miłej lektury życzę Państwu.